Witam wszystkich. Mamy tego GL-a 320. On przyjechał na uszczelnienie silnika. Standardowo chłodniczkę oleju, to kiedyś pokazywałem. Tu jest wszędzie, wszędzie to jest tłusto. Ale to jest tak tłusto, że tak jeszcze nie było chyba. Tam gdzieś płyn podcieka. Zobaczmy pod spodem teraz. A pod spodem to wygląda dramatycznie. Wszystko. Zobaczcie. Jakie to wszystko jest zasmarowane. Cały most. Tu to standardowo, bo to podcieka tam. Miska skrzyni automatycznej. Poducha oczywiście do wymiany, bo jest spękana tego oleju. Tu jest bagno. Tu jest bagno. Jedno wielkie bagno. Zobaczcie. O, osłona maglownicy również jest popękana, uszkodzona. Tu jest bagno. Także to jest masakra. To tak jeszcze było mocno, ale tak, żeby aż tam, aż taka smuga czarna, tamta smuga czarna, to jest dramat. To jest dramat. No i cóż. Niestety muszę tutaj wyjąć motor. To jest wersja angielska. Muszę wyjąć motor z tego względu, że śruby od kolektorów tamte trzy z lewej, trzy z prawej nie chcą się odkręcić w ogóle. One się urywają, bo czuję to na kluczu, że ona śruba stoi. Więc lepiej mi jest wyjąć silnik i zrobić to od tyłu, podgrzać się, bo tam jeszcze zaślepić, jak pęknie śruba od tej rurki, od EGR-u krótkiej, to jeszcze jakoś tam kątową przejściówką podejdziemy na wiertarce, żeby rozwiercić, nagwintować i tak dalej, i tak dalej, ale tam już nie bardzo, dlatego zrobię to wszystko na wyjętym silniku. Przy okazji będę mógł go <clears throat> przejrzeć dookoła, bo jeszcze z jednej strony zauważyłem, że gdzieś tam są jakieś dymy od kolektora wydechowego. Zobaczę, prawdopodobnie uszczelka do wymiany. Miało być mało roboty, jest dużo roboty, no ale tak nieraz jest. Także Tak to wszystko wygląda. No tutaj jest dramatycznie. Mało tego, zdarzyło mi się kiedyś, że ten przewody tu co idą pod turbiną, na nie leci olej i mimo że są w osłonie plastikowej, tam one pływają w oleju i potrafią skruszeć. Dopiero dopóki one są nieruszone, tak jak teraz leżą, wszystko jest ok, ale zdarzyło mi się, że po podniesieniu tych przewodów, żeby wyjąć kolektory ssące, jak gdzieś tam pokazywałem, jakie podwieszam przewody, bo tak się robi zwyczajnie, i opuszczeniu potrafią pęknąć otulina i zwarcie się robi i się dzieją cyrki. Instalacja się grzeje, moduł świec żarowych potrafi spalić nawet, tak się nagrzeje, że się stopi. Był taki przypadek kiedyś. Dlatego warto zajrzeć tam do tych przewodów i ewentualnie te skruszałe wymienić. Bo jak już zamontujemy turbinę, to nie wyciągniemy tego plastiku. Nie ma takiej możliwości, bo przeszkadza, ten klucz jest tutaj, nie? Także no jest ciekawie. Tutaj będziemy musieli naprawić to, zregenerować tą rurę dolotową, ponieważ zobaczcie sami, ktoś tu pokleił już jakimś klejem dziwnym. Nawet kawałek do środka wpadł, o. No jak tak może być, nie? No, to ani nie uszczelnia, ani nic. O. Jak to taką lipę w ogóle zrobił? No tak już jest. Ja to robię tak, że to obcinamy tutaj. Wstawiamy tulej specjalną aluminiową. Oczywiście pasuje nowa uszczelka, bo to jest stara, w tą aluminiową przejściówkę. I jest wszystko ogarnięte, temat załatwiony, nie? Także to zostawimy na sam koniec. Ta rura krótka od turbiny się ładnie odkręciła, no ale niestety tamte do kolektorów już odkręcić się nie chcą, nie? Także zabieramy się do pracy, bo pracy jest dużo. I wyjeżdżamy motorem, rozbieramy przód. Przy okazji tutaj sprawdzimy rolki, ten płyn gdzie podcieka i tak dalej, i tak dalej. Także pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia do kolejnego filmu.